Naszła mnie taka refleksja, że chyba dobrze byłoby pogadać o kasie. Bo to może mało eleganckie, ale chyba istotne. Zapraszam. Materiał o pieniądzach. Materiał o pieniądzach, do którego zainspirował mnie komentarz. Komentarz napisany przez Marka pod ostatnim materiałem na kanale, który traktował o tym niebieskim nurku mikrobrandowym. Pojawił się komentarz z jednej strony bardzo racjonalny, bardzo sensowny. Dlaczego taki drogi, skoro pochodzi od niezależnego producenta, od mikrobrandu? To skłoniło mnie do zastanowienia się nad koncepcją z mojego osobistego punktu widzenia, z tej mojej perspektywy zegarkowej podróży tu, gdzie jestem teraz, jak powinienem sobie układać zegarki w głowie, a tym samym też w jaki sposób o nich myśleć z perspektywy naszych wspólnych materiałów na kanale w odniesieniu do ich ceny. Jakie zegarki to są zegarki tanie, jakie zegarki to są zegarki przystępne, jakie zegarki zdecydowanie należałoby traktować jako zegarki drogie, a które powinny być traktowane już jako abstrakcyjnie drogie, luksusowe, czy wręcz sam nie wiem, jak to nazwać. Nie mam tutaj na myśli mówienia o zegarkach, które kosztują setki tysięcy, czy to złotych, czy dolarów, bo są one dla mnie osobiście tak bardzo poza zasięgiem moich możliwości, że praktycznie rzecz biorąc od pewnego pułapu wzwyż ta różnica cenowa nie jest już dla mnie istotna, bo po prostu są za drogie i nie ma sensu się nad tym zastanawiać. Z niektórymi z nich być może będzie mi się dane spotkać, ale tylko na zasadzie, na kanwie jakiegoś tam przypadkowego i chwilowego, znaczy mniej lub bardziej przypadkowego, ale chwilowego spędzenia czasu razem. Bo takich zegarków bardzo drogich na pewno sobie nigdy nie dodam do kolekcji. Chyba nigdy, nawet gdybym mógł sobie na to pozwolić z perspektywy moich finansów, mojego budżetu rodzinnego. Ale inaczej na to patrząc, co można by powiedzieć o zegarkach i o ich cenach dzisiaj, na początku 2024 roku. Tych zegarkach, które są dla mnie interesujące i które mam nadzieję dla Was też są interesujące. Żeby to sobie spróbować jakoś poukładać, przyniosłem i położyłem sobie na stole przed sobą kilka zegarków. Zegarków w tym, co mam teraz w rękach, w tym, co mam teraz w pudełku, pokrywających całe spektrum moich budżetowych spojrzeń, moich budżetowych zakresów. Zegarków kończących się gdzieś tam na górze, na Speedmasterze, który z mojej perspektywy jest największym wydatkiem zegarkowym, jaki podjąłem. Jest zegarkiem, który potencjalnie ma największą wartość monetarną z całej mojej kolekcji. I z zegarkiem aktualnie w pudełku z Wratysławią, której cena jeszcze w preorderze, gdy go ją kupiłem, jest na tym przeciwnym końcu spektrum. Ta Wratysławia to zdecydowanie nie jest najtańszy zegarek, jaki można znaleźć, ale z tego, co mam, Zamyka pewnego rodzaju klamrę od dołu. No i teraz pytanie brzmi, czy taka Wratysławia w porównaniu z taką Omegą to jest bardzo tania, czy jest po prostu tania, a może po prostu już nie jest tania, a tylko przystępna cenowo. Nie jesteśmy sobie w stanie na to odpowiedzieć uniwersalnie, bo każdy z nas znajduje się w pewnym innym punkcie patrzenia na to wszystko, w innym punkcie życia, w innym punkcie swoich możliwości budżetowych. Ostatnio na kanale, który polecałem, ostatnio kolega Mateusz w ramach Q&A też odwoływał się do czegoś bardzo interesującego, do kupowania bardzo drogich z mojej perspektywy też zegarków, a przynajmniej niektórych z nich, że często może być tak, że wejście w takie drogie zegarki związane jest z pewnego rodzaju jednorazową możliwością włożenia w to pieniędzy, bo tam jest bezpieczniej. Można ten zegarek drogi stosunkowo sprzedać, raczej nie stracić na tym wiele pieniędzy, zainwestować to w kolejne, żeby się z nim spotkać i mieć to w pewnego rodzaju takiego biegnącego układu. W zegarkach tańszych, zegarkach mikrobrandowych, zegarkach bardziej popularnych te ruchy są nieco utrudnione. Osobiście jestem na to świetnym przykładem, bo na wszystkich moich ruchach zegarkowych zazwyczaj, z czego się podśmiewamy w grupie przyjaciół, tracę pieniądze. Jest to taki nasz troszeczkę znak firmowy, że zegarki to my kochamy, zegarki to my lubimy i jesteśmy entuzjastami, bo biznesu na tym to nigdy nie zrobię żadnego. Ale czy ten zegarek jest tani czy drogi? Albo co jest w pół drogi między drogim a tanim zegarkiem? Spróbuję moją skalę zacząć budować właśnie od tego przywołanego w komentarzu mikrobrandowego niebieskiego nurka. Niebieskiego nurka za 550 prawie dolarów, czyli niecałe 2300 złotych polskich u nas w dystrybucji krajowej. I czy to jest dużo? Kilka lat temu, jak Wam kiedyś też opowiadałem, kupowałem mój pierwszy taki wybrany zegarek, który wtedy traktowałem jako drogi. Był to Seiko Alpinist SARP 17 i płaciłem za niego wtedy, jeżeli pamięć mnie nie zawodzi, 1600 zł. 1600 zł wydatku autoryzowanego przez moją żonę, takiego prawdziwego, i było to wtedy dla mnie bardzo dużo pieniędzy. Poprzednie zegarki, które kupowałem, Orient Ray i inne zmodyfikowane Seiko, tudzież Dan Henry, były to wydatki rzędu powiedzmy sobie 750 zł. Więc to ponad podwojenie budżetu zakupowego znaczyło dla mnie bardzo dużo pieniędzy. Ale było to circa about 4 lata temu. Gdy popatrzymy na to wszystko inflacyjnie i gdy popatrzymy też na to, a gdy popatrzę na to z tej perspektywy, gdzie jestem w tej mojej zegarkowej i nie tylko zegarkowej, ale życiowej podróży, dochodzę do wniosku, że dzisiaj 1600, a w zaokrągleniu powiedzmy sobie 2000 zł, uważam, że jest to uczciwa cena za zegarek. Co więcej, ośmielę się twierdzić, że zegarki, które kosztują do 2000, a nawet 2500 zł, potraktowałbym jako zegarki atrakcyjnie wycenione. Zegarki, które Po prostu nie kosztują majątku i jeżeli dostarczają w tym czasie technologicznie, designersko, czy jako po prostu dobro zegarkowe, dobro takie quasi luksusowe, wszystko co powinny i mogą się podobać, to będę twierdził, że są atrakcyjnie wycenione. I ja pozwolę sobie tutaj kontestować komentarz Mateusza i powiedzieć, że 2000 zł, 2300 niecałe złotych jest to atrakcyjna wycena mikrobrandowego zegarka. Czy za tyle można kupić zegarki innych marek? Można. Można znaleźć Citizeny, można znaleźć też nawet coś od Seiko. Jednakże dzisiaj, gdy patrzę na to, co oferuje Seiko, to uważam, że za takie pieniądze nie znajdziemy tam wyjątkowo atrakcyjnych zegarków, bo Seiko podbiło swoje ceny dość znacznie. Moim absolutnie, absolutnie faworytem od Seiko jest ten oto Diver GMT 383, który zresztą nazwałem moim zegarkiem 2023 roku, ale cena katalogowa tego zegarka to 8000 zł. Racjonalna cena zakupu to myślę gdzieś 5,5-6 tysięcy za zegarek nowy lub praktycznie nowy. No to tutaj zegarek jest to już zegarek, który z mojej perspektywy i w odniesieniu do tego poprzedniego staje się zegarkiem drogim. Może nie zegarkiem zaporowo drogim, nie zegarkiem bardzo drogim, ale zegarkiem, który za okolice 5,5 tysiąca złotych, czyli dwa razy tyle, co przyjąłem jako cenę atrakcyjną, będę traktował już to jako coś, co należy do grupy zegarków drogich. I też tutaj możemy stawiać za takie pieniądze większe wymagania. Zarówno te techniczne, jak te takie nieco nieopisane wymagania typu historia marki, jakieś dziedzictwo, czy po prostu długa obecność na rynku i wyrobienie sobie jakiejś pozycji, chociażby takiej przez rozpoznawalność i tak dalej. To poniekąd układa, kwalifikuje te kwoty w jakimś tam rastrze, który się pojawia. 2,5 tysiąca złotych do 2,5 tysiąca złotych będę traktował zegarki jako zegarki atrakcyjnie wycenione. Powyżej tego, gdzieś do okolic powiedzmy sobie 6 tysięcy złotych jako zegarki drogie albo dość drogie, które muszą dostarczać czegoś więcej, żeby uzasadnić tą swoją cenę. Powyżej tego wszystkiego, właściwie rzecz biorąc powiedzmy sobie do okolic 10 czy 12 tysięcy złotych, to już będą zdecydowanie zegarki drogie. Te zegarki, które muszą nieść za sobą więcej albo dziedzictwa, albo czegoś wyjątkowego, żeby uzasadnić taki, a nie inny przedział cenowy. Bo jak pokazują te mikrobrandowe, albo nie tylko mikrobrandowe, nieco tańsze, atrakcyjnie wycenione według tej naszej przyjętej teraz skali zegarki, technologicznie już tutaj da się zrobić świetne rzeczy. A co poniżej? Na przykład wratka, która w przedsprzedaży kosztowała deczko poniżej 1000 zł. Wiadomo, że w porównaniu z zegarkami za 5, 6, 7 tysięcy złotych mamy tutaj chronograf, który jest kwarcowy, ale czy to źle?
No, można by powiedzieć, że och, odstaje od innych. Ale w tym przedziale cenowym jest to wyjątkowo atrakcyjnie wyceniony zegarek. I osobiście myślę, że takie przyjęcie kryterium, że zegarki, które kosztują maksymalnie 1500 zł, możemy traktować jako naprawdę atrakcyjnie wycenione, wręcz tanio wycenione, będzie całkiem w dzisiejszych realiach gospodarczych uczciwym podejściem do tychże zegarków. Ten materiał nie miał na celu jak gdyby przekonywania Was, co jest drogie, a co jest tanie, bo tak jak zacząłem od tego, to jest bardzo indywidualne i zależy od bardzo wielu czynników. Ja i Wam wszystkim i sobie bardzo mocno życzę, żebyśmy się nie musieli przejmować kwestiami finansowymi, a przynajmniej nie tak bardzo, bo w tym naszym całym hobby pewnie bardzo wiele drzwi by się dla nas otwarło i bardzo wielu rzeczy moglibyśmy spróbować, gdybyśmy nie byli ograniczani przez pieniądze. Choć powiem też, że gdyby to było wszystko takie dostępne i moglibyśmy sobie na wszystko bez żadnego wyrzeczenia pozwolić, to i radość z pozyskania tych naszych zegarkowych celów, króliczków, marzeń, grali, zwał jak chciał, byłaby zdecydowanie mniejsza. Ale chyba zgodzicie się ze mną, taką mam nadzieję, że takie przyjęcie koncepcyjnie, że gdy będziemy mówić na kanale o zegarkach, tych, które kosztują do 1500 zł, to będziemy mówić o zegarkach tanio wycenionych. Tych, które są wyceniane do około 2,5 tysiąca złotych, może z jakimś delikatnym naciągnięciem, jeżeli dany zegarek będzie się tego domagał, to będziemy mówić o zegarkach atrakcyjnie wycenionych. Gdzieś tam wyżej, do okolic 6000 złotych, będziemy mówić, że to są już zegarki co najmniej drogawe. Zegarki powyżej tego to już będą zegarki drogie, kończąc gdzieś tam na 10 tysiącach złotych, może 12, a na północ od tego, z mojej perspektywy, tak jak Speedy, są to już zegarki bardzo drogie. Zegarki, które muszą wnosić ze sobą coś wyjątkowego. I tak będę się przynajmniej przez jakiś czas starał na to patrzeć. Z perspektywy tego, co mam okazję dla Was na kanale pokazać i dla Was, i dla siebie, z czym mam okazję się spotkać. Teraz spotykam się z zielonymi Tatrami od Gerlacha, zegarkiem, na który materiał już niedługo. Zegarkiem, który według tego, co sobie tutaj teraz zdefiniowałem, leży w pół kroku pomiędzy tanim zegarkiem a zegarkiem atrakcyjnie wycenionym. Na pewno nie mogę go z tej perspektywy nazwać zegarkiem drogim, co nie znaczy, że nazwę go zegarkiem wartych tych pieniędzy, bo o tym to przekonacie się w materiale, w którym będę o nim mówił. Bo przyznam się szczerze, że dla mnie osobiście nie jest to łatwy zegarek do tego, żeby się podzielić z wami jakąś jednoznaczną opinią. Ale to już potem. Dzisiaj trochę przegadałem, bo czułem jakąś taką potrzebę i przed samym sobą, żeby sobie poukładać to wszystko w głowie, ale też przy okazji, żeby się z wami, widzami i w pewnym sensie dzięki waszym komentarzom i interakcjom współautorami tego całego zamieszania z wami się skonsultować czy podzielić. Jeżeli uważacie, że to jest głupi pomysł, że ten podział powinien wyglądać inaczej, to serdecznie zapraszam was do skomentowania tego materiału. Ja sam nie staram się być hardheadem, który uważa, że ma zawsze najlepsze pomysły i chętnie usłyszę waszą opinię i co wy o tym myślicie. Nie wykluczam, że i swoje zdanie pod naporem, tudzież prezentacją argumentów zmienię, bo być może źle się za to wszystko zabrałem. Tak troszeczkę na zasadzie przegadania. Jeżeli daliście radę, serdecznie dziękuję, bo pieniądze to ważki, acz mało jakiś taki elegancki temat do rozmowy. Stąd raczej krótko. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.